Start.
Przyjście wiosny! Gdzie ta wiosna się podziała? Może o nas zapomniała?
I już się nie zjawi więcej.
Może znajdźmy ją czym prędzej.
Spójrzcie w górę. Na tę wronę.
To nie wrona, to skowronek. Coś o wiośnie chyba śpiewa. O, już pączki mają drzewa.
Czuję świeży zapach ziemi. Tutaj trawa się zieleni.
A tam jeszcze leży śnieżek, w trawie maszerują jeże i przebiegniek sobie rośnie.
Patrzcie, pliska!
Gdzie?
Na sośnie.
Kwitnie wierzba i leszczyna, ruch w przyrodzie się zaczyna.
Tylko niedźwiedź jeszcze śpi. Jak się zbudzi, będzie zły.
Już się zbudził!
Pokaż, gdzie, gdzie?
Rzeczywiście łazi niedźwiedź. Niedźwiedź bywa czasem srogi, więc mu lepiej zejśmy z drogi.
Tak milutko słońce świeci. Spójrzcie, bociek, bociek leci i zatacza w locie koło.
Co tak bzyczy?
Nie wiesz, pszczoła.
Trawa rośnie, słońce świeci, pszczoła bzyczy, bocian leci. To jest sprawa oczywista, że już wiosna do nas przyszła.